Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na kolejnym przeglądzie rynków. Mamy już, drodzy Państwo, dwudziestego trzeciego listopada i standardowo zanim przejdziemy do sedna, to pamiętajcie o ryzyku. Handel instrumentami finansowymi wiąże się z wysokim poziomem ryzyka. Pamiętajcie również, że treść tego nagrania przekazuje jedynie informacje ogólne i nie powinna być przez Was traktowana jako porada handlowa czy też oficjalna rekomendacja. Dobrze, drodzy Państwo, dziś pamiętajcie o ograniczonej zmienności, to oczywiście ze względu na święto Dziękczynienia w Stanach Zjednoczonych. Natomiast wczoraj na rynku działo się bardzo dużo, przede wszystkim na rynku ropy i dziś o tym sobie powiemy. Kwestie echa po opublikowaniu minutek i wyników Nvidii zostawiamy je na jutro, więc osoby zainteresowane rynkiem akcyjnym, przede wszystkim rynkiem amerykańskim, zapraszam na jutrzejszy przegląd rynku. Natomiast, drodzy Państwo, wczoraj gruchnęła wiadomość, że OPEC Plus przesuwa swój szczyt na trzydziestego listopada. Przypominam, szczyt miał się rozpocząć dwudziestego szóstego listopada. I to oczywiście wywołało ogromną zmienność na rynku ropy, a to dlatego, że pojawiły się um, realne oczywiście obawy, że Arabia Saudyjska ma, mówiąc kolokwialnie, dość tego, że to właśnie Saudowie biorą na siebie koszty równoważenia rynku. Wspominałem Wam już w nagraniu, które jest dostępne na kanale Admirals. Zobaczę na czat. Fatalne P M I we Francji. Tak, to sobie spokojnie jutro też skomentujemy. Wracając, wspominałem Wam w nagraniu dotyczącym rynku ropy, że tak naprawdę ten aktualnie, ten ruch spadkowy, który trwa mniej więcej od końca września, nie wynika tylko ze strony popytowej, czyli z mniejszego popytu na benzynę w Stanach Zjednoczonych, bo to właśnie ten spadek był temu przypisywany, ale również temu, że OPEC Plus wcale tak mocno nie ograniczył swojej podaży, jak to rynek próbował wyceniać chociażby we wrześniu, kiedy rozszerzano cięcia eksportu ze strony Rosji, no i przede wszystkim cięcia produkcji ze strony Arabii Saudyjskiej. I tu spójrzcie na tę grafikę. To jest grafika, która pokazuje eksport z grupy OPEC Plus po wyłączeniu Arabii Saudyjskiej i Rosji. No i zobaczcie, tak naprawdę na przestrzeni ostatniego roku niewiele się zmieniło, a jeśli chodzi o samą produkcję, która w dłuższym terminie jest nieco bardziej istotna, no to w ostatnim miesiącu OPEC Plus jako całościowa grupa dołożył ponad sto osiemdziesiąt tysięcy baryłek.
No i drodzy Państwo, mówiłem Wam, że to oznacza, że Saudowie biorą na siebie koszt cięć. I mówiłem też o takiej strategii kija i marchewki, gdzie marchewką ma właśnie być to, że to Saudowie jakby pokrywają koszty, biorą na siebie większość cięć, a kijem ma być to, że gdy Saudowie się spostrzegą, że inne kraje porozumienia OPEC plus wykorzystują właśnie tę sytuację, żeby zwiększyć swoje przychody, to właśnie uwolnią natychmiastowo swój eksport. I tego się właśnie rynki obawiają. Oczywiście, jeśli chodzi o Arabię Saudyjską, pamiętam, pamiętajmy, że tam eksport w ostatnim miesiącu wzrósł o milion baryłek, ale nadal jest o milion baryłek niższy niż w kwietniu i ten wzrost wynika między innymi z tego, że mamy konserwację rafinerii, która końcem roku się em, będzie kończyć. I drodzy Państwo, jednocześnie te obawy, które wczoraj się pojawiły, też skierowane są przede wszystkim w stronę Iranu. A to dlatego, że również nie tylko Saudowie mieliby być zaniepokojeni tym, że po pierwsze Rosja, pomijając same kwoty, spełniła te ostatnie ustalenia, czyli zmniejszyła swój eksport o trzysta tysięcy baryłek, ale on nadal jest wyraźnie wyższy niż w roku ubiegłym. Po drugie, pamiętajcie również o tym bardzo, tej bardzo cienkiej granicy pomiędzy kondensatem a lekką ropą naftową. I właśnie Rosjanie są zdania, że porozumienie OPEC dotyczy, czy OPEC plus dotyczy tylko i wyłącznie surowej ropy. No i istnieje uzasadnione ryzyko, że Rosjanie eksportują kondensat, przepraszam, eksportują ropę, lekką ropę naftową jako kondensat, bo według nich kondensat nie zalicza się do ustaleń porozumienia. No a to powoduje oczywiście, że, bo ta granica jest bardzo cienka, jeśli już mówiłem kiedyś, pokazywałem wam kiedyś ten wykres A P I, czyli w uproszczeniu wagi ropy, że właśnie, że właśnie, że właśnie tutaj Rosjanie nadużywają tego porozumienia. Po trzecie, Saudowie również z niepokojem patrzą na rosnący eksport z Iranu, który w październiku akurat nie był wybitnie wysoki, ale zobaczcie na e, trend, który obowiązuje od dobrych kilku kwartałów. Iran cały czas swój eksport zwiększa. Oczywiście e, pamiętajmy o tym cichym przyzwoleniu Stanów Zjednoczonych, o którym się szeroko mówi, to nie jest żadna teoria spiskowa, które zakłada to, że mimo trwającego, trwających sankcji Iran tę ropę może zwiększać, jeśli chodzi, i ten eksport może zwiększać, jeśli chodzi właśnie o, o swoją ropę naftową i to widać w tych zestawieniach.
Dobrze, i drodzy Państwo, wczoraj nie tylko news o przełożeniu spotkania OPEC Plus działał mocno prospadkowo. Zobaczcie, mieliśmy również bardzo niekorzystne dla pozycji długich dane, jeśli chodzi o amerykańskie zapasy. Przede wszystkim zobaczcie na zapasy samej ropy, czyli ta niebieska ciemna linia, wyraźny wzrost i to jest trend, który się od kilku tygodni utrzymuje. Jeśli chodzi o szeroki odbiór właśnie ostatnich danych ze Stanów Zjednoczonych, tutaj pozwolę sobie na szerszy komentarz, ale w weekend, dlatego że chciałbym Wam kilka zjawisk już niezależnych od aktualnej sytuacji pokazać. Natomiast tak czy inaczej wczorajszy odczyt to kolejny, to kolejny czynnik prospadkowy. No i drodzy Państwo, oczywiście coś, co, czego obawiają się um, kraje grupy OPEC plus, że one dokonując cięć produkcji będą tracić udział w rynku na rzecz chociażby Stanów Zjednoczonych, które zobaczcie, jeśli chodzi o produkcję w Stanach Zjednoczonych, ona już przebiła poprzednie maksima i znajduje się wyraźnie poniżej bariery trzynastu milionów baryłek dziennie. To oznacza, że Stany Zjednoczone są bezdyskusyjnie największym producentem ropy naftowej. I drodzy Państwo, pamiętajmy również, że wczoraj doszło jeszcze do jednego ważnego wydarzenia, a mianowicie osiągnięto porozumienie między Izraelem a Hamasem. Nie, Hamasem. Nie wchodząc w szczegóły tego porozumienia, bo, bo jakby to nie jest moja rola, ani też nie ma w tym kompetencji. Natomiast tak czy inaczej to porozumienie, porozumienie co do zasady powinno do końca już znieść te resztki premii politycznej, która mogła na rynku obowiązywać. I drodzy Państwo, podsumowując te wszystkie czynniki, o których mówiłem, mamy cztery mocne czynniki prospadkowe przy bardzo skrajnie niskiej pozycji netto, netto, netto długiej, jeśli chodzi o pozycjonowanie du- dużych graczy i właśnie przy tych wszystkich czynnikach i takim nastawieniu inwestorów indywidualnych cena ropy oczywiście mocno spadła, ale zaraz zobaczycie na wykresie, bardzo mocno odbiła i moim zdaniem to jest właśnie bardzo mocny sygnał, że jakby nie ma już, nie ma już na tyle dużej presji podaży, żeby kontynuować przynajmniej na razie ten trend spadkowy. Bo drodzy Państwo, przypominam, jak interpretować takie, taki wykres, jeśli chodzi o, o właśnie pozycjonowanie dużych graczy.
Sam kierunek oczywiście jest istotny, same wartości są istotne i oczywiście trzeba uwzględniać to, że, że pesymizm na, wśród dużych graczy jest najwyższy od, od, od marca, tak na, no nie licząc tego, tego wakacyjnego mocno, mocnego wystrzału, to mniej więcej te poziomy widzieliśmy w marcu i wtedy to, wtedy to spowodowało też jednak, stworzyło warunki pod odbicie, mniejsze niż to ostatnie, ale jednak odbicie. Natomiast samo w sobie skrajnie negatywne pozycjonowanie nie oznacza od razu wzrostu. To, tak jak mówiłem Wam w weekend, dla mnie sygnałem ze strony pozycjonowania, sygnałem wzrostowym, sygnał wzrostowy pojawi się wtedy, kiedy będzie mieć natłok negatywnych informacji, a cena ropy nie będzie spadać. No i tak właśnie miało to miejsce wczoraj. I drodzy Państwo, jeśli chodzi o to najbliższe spotkanie, to oczywiście bezpośrednio przed jeszcze skomentujemy. Proszę na sekundkę wybaczyć. Ok. I wracając, jeśli chodzi o spotkanie grupy OPEC plus, to oczywiście trzydziestego, jeśli ono nie zostanie drugi raz przełożone, oczywiście je skomentujemy. Natomiast jeśli chodzi o moją ocenę tej, tej gry Saudów, to ja widzę, że oni padli częściowo ofiarą swojej gry, a mianowicie, jak pamiętacie, saudyjski minister energii wielokrotnie obarczał winą spekulantów za zbyt dużą zmienność. Natomiast ruchy, które często Arabia Saudyjska chce wywołać tymi szokującymi decyzjami, są właśnie paliwem dla spekulantów. No i robi się takie błędne koło, żeby podnieść cenę, obniżona jest niespodziewanie produkcja. Cena podskakuje, znów cięcia i tak do coraz niższych y, poziomów. No a to wszystko po to, żeby właśnie przekonać tych spekulantów do zawierania pozycji długich, co oznacza, że Saudowie po prostu rynkiem fizycznym nie kontrolują, wydaje się, ceny. Dobrze, a my przejdźmy do wykresów i zacznijmy sobie oczywiście od rynku ropy i spójrzmy sobie na interwał dzienny. Ja się jeszcze upewnię, że platforma jest widoczna. Ok, teraz powinno być wszystko w porządku. No i zobaczmy, jak wyglądało wczoraj, jak wyglądała wczorajsza sesja na interwale czterogodzinowym. Zobaczcie, mamy tutaj północ, dwudziestego pierwszego lipca, tutaj się niewiele dzieje. Zobaczcie, mocny impuls spadkowy wczoraj właśnie w odpowiedzi na te informacje, po czym następuje bardzo mocna reakcja i co ważne, ten impuls spadkowy nie wybija tego dołka. I tu, drodzy Państwo, oczywiście zgodnie z Z zasadami S M C ustalam ważny poziom, ważną, ważną strefę jako właśnie order block, czyli zasięg świecy, która poprzedza mocny impuls wzrostowy, poprzedza powstałą tutaj nierównowagę. No i zobaczcie, cena cofa i reakcja pojawia się właśnie w obrębie tego order blocka i pozwala to tutaj zebrać płynność właśnie popytowi. No i drodzy Państwo, czy jestem przekonany już teraz o jakiejś większej korekcie w górę? Jeszcze nie, a to dlatego, że struktura rynku w tym ujęciu typowo S M C jeszcze jest spadkowa, a to dlatego, że oczekuję, że jakby mój view na ten, na, na szerszy obraz zmieni się dopiero po wybiciu tutaj tego ostatniego szczytu, ale niewątpliwie jakby też jakby moja, jakby moja prognoza na dalsze spadki jest mocno teraz ograniczona z racji właśnie na fakt, że tutaj mogliśmy właśnie mieć fałszywe jedynie wybicie, a nie złamanie struktury, o czym właśnie świadczy, przepraszam Państwa, ta mocna reakcja w górę i to, że przy tak skrajnie negatywnych informacjach nie mieliśmy wybicia nowego dołka, tylko mocną reakcję i tutaj odbicie. I drodzy Państwo, no na D jeden jak to wygląda? Zobaczcie, no wczoraj mamy taką, mamy świecę typu pin bar, oczywiście jako formacja, jako sygnał formacji świecowych to, to jakby nie możemy tego zakla-, zaklasyfikować jako jasny sygnał kupna, to dlatego, że pin bar ma zgodnie z prawidłami wydźwięk wtedy, kiedy występuje na dołku, a tutaj od dołka już trochę minęło. No dlatego też z D jeden, z D jeden jakby to nie jest dla mnie wiążąca w tym momencie informacja. Natomiast co ciekawe, zobaczcie na M A C D i to na poziomach oddalonych od linii zero, czyli tych, które możemy uznać za, za wiarygodne, no to zobaczcie, i to jest poziom, który w tym miejscu również był generowany sygnał, przy tych wartościach również. No i faktycznie mamy sygnał wzrostowy, bo linia M A C D przecina linię sygnalną od dołu na skrajnie niskich wartościach M A C D, więc to też na pewno należy uznać za, mm, za sygnał wzrostowy. Z tym, że pamiętajcie, mamy ruch wzrostowy, więc to ewentualne odbicie jak na razie, szczególnie do momentu wybicia tego tutaj szczytu, traktujemy jedynie jak na razie jako korektę tych tutaj spadków.
Dobrze, idźmy do kolejnych instrumentów. Spójrzmy sobie na miedź. Tu, drodzy Państwo, jeśli chodzi już o typowo techniczne spojrzenie, przypominam osobom, które nie miały okazji uczestniczyć w, w, w webinarze wtorkowym, tutaj doszło do bardzo ciekawej sytuacji, mocna akumulacja, utworzenie tutaj właśnie order blocka, który poprzedzał zmianę charakteru trendu, no i mocne przyspieszenie spadku, mocne oczywiście przyspieszenie tychże wzrostów. No i tu, drodzy Państwo, na interwale D jeden dochodzimy już do bardzo ciekawych poziomów, bo sekundka, to są już poziomy, które co prawda, co prawda tutaj um, to dosyć szeroka strefa, ale tak czy inaczej uważam, że warto ją zaznaczyć. I tutaj jest ta strefa, w której mieliśmy nierównowagę. Taką nie do końca, nie do końca mnie ona przekonuje, bo ta nierównowaga, ta świeca, którą wskazuje jako imbalance, ma długie cienie, więc też nie jest dla mnie ona tak jednoznaczna, ale tak czy inaczej tę strefę warto zaznaczyć. Z tym, że zobaczcie, patrząc po, przede wszystkim po H cztery, to tu jak na razie nie widać żadnych oznak słabości. Zobaczcie, ta korekta, która się teraz zakończyła tutaj, zobaczcie, zgodnie z właśnie z S M C mamy, zobaczcie, tutaj order block, który poprzedza mocną nierównowagę, korekta kończy się dokładnie w zakresie tej świecy i rozpoczyna się ruch w górę. Tu, drodzy Państwo, też, bo widzę, że pojawiło się sporo nowych osób. Pamiętajcie, że moje podejście do S M C to jest po prostu, uznaję ten sposób jako mm, po prostu uproszczenie teorii Wyckoffa i połączenie tego z price action. Nie uważam tego za jakąś magiczną metodę, tylko po prostu y, uproszczenie teorii, która y, tak naprawdę była bazą do wielu innych metod. Więc też ja, drodzy Państwo, jakby, jakby odsuwając się do tego takiego podejścia typowo, jak, niemalże jak do religii, do tej metody, ja też pamiętajcie, że sobie ją ubogacam, jeśli chodzi o analizę techniczną, o inne, inne metody analizy, jak chociażby o wskaźniki M A C D i R S I. Dobrze, i drodzy Państwo, na koniec jeszcze spójrzmy sobie na sok pomarańczowy, bo co prawda doszło do wybicia ostatnich szczytów i to jest, przypominam osobom, które nie śledzą tego rynku regularnie, zobaczcie, od dwa tysiące Od dwa tysiące dziewiętnastego roku to jest ponad, ponad czterokrotny wzrost, czyli wzrost, którego nie jedna kryptowaluta by się nie powstydziła. Natomiast no, y, oczywiste jest, że przy takich mocnych wzrostach umysł, umysł ludzki gdzieś podpowiada szukanie spadków i trzeba być e, ostrożnym, jeśli chodzi o, o takie życzeniowe myślenie. Natomiast tak czy inaczej kolejny raz mamy sygnał spadkowy właśnie na M A C D. No i zobaczymy, jak to się rozwinie. Tutaj ewidentnie pojawiła się kolejna fala podaży. Jak ona, jak szeroka ona będzie, jaki, jaki wpływ na, na rynek ona będzie mieć, to oczywiście sobie ocenimy po kolejnych dniach, bo pojawiła się też pierwsza, pierwsza korekta tych spadków. Oczywiście będziemy sobie to śledzić i obserwować. Dobrze, dziękuję Wam za uwagę. Słyszymy się jutro o dziewiątej piętnaście. Do usłyszenia i powodzenia w trakcie dzisiejszej sesji.